Cześć kochani, zapraszam Was serdecznie do projektu Denko, w którym pokażę Wam, jakie produkty pielęgnacyjne i w tej edycji również do makijażu w ostatnim czasie zużyłam i takie pokrótce zrecenzuję, a jeśli któreś kupiłam ponownie bądź jakimś innym zastąpiłam, to również Wam o tym powiem. Zacznę może od szamponu i odżywki. Jeden produkt to jest odżywka Fibralogy z Elseve. Bardzo lubiłam ten produkt, szczególnie jak miałam krótsze włosy i jak ścięłam je w czerwcu i mi zależało na tym, żeby troszeczkę nadać im objętości tutaj u góry i żeby wydawało się, że jest ich więcej, to byłam zachwycona tym produktem. W międzyczasie się nie zniechęciłam, naprawdę uważam, że to są produkty godne uwagi, jeśli właśnie macie szczególnie krótsze włosy, takie gdzieś takiego boba jakiegoś i zależy Wam na tym, żeby dodać im objętości, to długo używane systematycznie przez okres paru tygodni, szczególnie jeśli jeszcze dokupicie, z tego co słyszę, taką maskę aktywator, która jest za 20 zł, taka mała ilość, która jeszcze dodatkowo zawiera większą ilość właśnie tego innowacyjnego składnika, który miałby właśnie zwiększać gęstość włosa, jakoś, rozumiem, okalając go jakąś substancją, tak, no jakoś powodując, że on pęcznieje czy coś takiego, nie wiem, jaka nauka stoi właśnie za tym produktem, natomiast on naprawdę działał, to naprawdę Wam go polecam. I tak samo zużyłam jeszcze kolejny szampon. Tutaj widzę, że za szybko go troszeczkę włożyłam do projektu Denko, bo to jeszcze odrobina została, mniej więcej 1/10, tak? Natomiast w większości go zużyłam, byłam z obu bardzo zadowolona. Natomiast odkąd teraz jakoś tak w czerwcu czy w lipcu, nie, to we wrześniu było, wrześniu, albo nawet w październiku, odkąd zrobiłam właśnie pasemka na całej długości włosy rozjaśniaczem u fryzjera, to włosy stały się troszeczkę bardziej przesuszone, no bo trudno, żeby było inaczej, jeśli użyjemy rozjaśniacza na całej długości włosów, nawet jeśli to tylko pasemka, a nie całość włosów, to włosy mi się troszeczkę przesuszyły i szukałam jakiegoś takiego produktu, który nadałby im połysk i pozwolił je troszeczkę tak wzmocnić i odżywić. W związku z tym przerzuciłam się na dwa produkty, które znalazłam przy okazji zakupów, jak to najczęściej bywa w Biedronce. Bardzo dużo <laughs> produktów takich do włosów kupuję w Biedronce, ze względu na to, że jako osoba, która wychodzi z uzależnienia od kupowania kolorówki i osoba, która ma <laughs> mało czasu na zakupy, to po prostu łatwo mi je wziąć przy okazji zakupów w Biedronce, którą mam zaraz obok domu. W związku z tym dlatego najczęściej tam właśnie dorobię dorywcze zakupy i spoglądam właśnie, czekając przy kasie na takie produkty właśnie do pielęgnacji włosów i służą mi po prostu takie drogeryjne, w związku z tym tam się w nie zaopatruję. I kupiłam właśnie taki szampon z Timotei. Ostatnio bardzo polubiłam tą firmę i to jest Lśniący Blask z tą różą z Jerychu i on zawiera olej sezamowy, który właśnie miałby zwiększać połysk włosów. I naprawdę ten produkt się u mnie sprawdza. Dostałam parę komentarzy w ostatnich filmikach na temat kondycji swoich włosów. Przypisuję to temu produktowi, czyli temu właśnie szamponowi, o którym więcej opowiem w ulubieńcach miesiąca, oraz tej odżywce, którą też niedawno właśnie kupiłam z Biedronki.
żeby zastąpić tą odżywkę Fibralogy. I to jest Oleo Repair. 3 oliwki z oliwek, awokado i masło karite z Fructis. I są godnymi następcami tamtego produktu i w tej chwili przy takiej długości moich włosów i gdy one są w takiej kondycji, to naprawdę służą moim włosom bardziej niż podejrzewam tamte by służyły. Po prostu mam w tej chwili inne potrzeby. Zużyłam też w ostatnim czasie dwie odżywki, oprócz tej Fibralogy. Jedna to jest drogocenne olejki z Timotei. Bardzo fajny produkt. Nie sprawdził się tak dobrze jak ten. Natomiast naprawdę sympatyczny produkt i tak powiedziałam, w 80% spełnił moje oczekiwania, że po prostu nawilżył włosy i spowodował, że one się tutaj nie rozdwajały na końcach i nie elektryzowały i dobrze wyglądały po wysuszeniu i ułatwiał też zdecydowanie rozczesanie włosów. I taka odżywka Ultra Doux, to jest włosy suche i zniszczone, olejek z awokado i masło karite. Ona była w ulubieńcach roku 2013, jest też również w ulubieńcach Niesi z Londynu. Bardzo solidna taka odżywka drogeryjna do włosów, które potrzebują nawilżenia i natłuszczenia i takiego wzmocnienia i żeby no, dobrze wyglądały po wysuszeniu. Zużyłam taki kolejny olejek właśnie pielęgnujący do mycia ciała z Fa, który uwielbiam. Teraz <laughs> widziałam w Biedronce są takie półlitrowe opakowania tego produktu, czy nawet litrowe, to jest ogromna butelka. Byłam tak bliska kupienia tego produktu, natomiast jakkolwiek uwielbiam ten produkt, dlatego że nie przesusza mojej skóry, pięknie pachnie, nie w jakiś taki sztuczny sposób, tylko jestem wybredna, jeśli chodzi o takie żele pod prysznic, bo większość mi śmierdzi jakoś tak sztucznie, to ten w zupełności mi odpowiadał, to po prostu wolę go używać latem. Natomiast zimą wolę się przerzucić na jakieś takie pseudo nawilżające produkty i jeden, który zużyłam i z ogromną przyjemnością, to jest zmieniona formuła, tak, to jest Cashmere Moments z Nivea, kremowy olejek pod prysznic, który zawiera ekstrakt kaszmiru i zapach orchidei. Bardzo porządny produkt za niewielkie pieniądze. Byłam z niego bardzo zadowolona. Natomiast nie kupiłam go ponownie, a kupiłam zamiast tego taki Luxia Care Pro. Mleczko owsiane, czyli takie mleczko pod prysznic, które zawiera właśnie ekstrakt z owsa, owsu? W każdym razie ma takie działanie zmniejszające podrażnienie skóry, ma jakieś działanie takie nawilżające i kojące i miałam nadzieję, że to jest produkt, który pozwoli mi kolejną zimę przetrwać bez nawilżania swojej skóry jakimkolwiek balsamem, bo ja nienawidzę tej czynności, po prostu bardzo nie lubię tego, niezależnie od jakości balsamu i tego, jak pięknie by pachniał, to po prostu nie przypadam za tym uczuciem takiej wysmarowanej skóry. Ja mam, jak wysmaruję skórę jakimkolwiek olejkiem czy balsamem do ciała, to po prostu mam automatycznie od razu ochotę z powrotem wejść pod prysznic, to wszystko zmyć. W związku z tym nie dla mnie takie produkty. Natomiast no, mamy zimę w tej chwili, tak? Temperatura waha się od plus do minus 5 stopni. No i mamy włączone ogrzewanie w domu, w związku z tym potrzebowałam jakiegoś takiego pseudo-nawilżającego produktu i tym jestem bardzo przyjemnie zaskoczona. Jego działanie przerosło moje jakiekolwiek oczekiwania. Myślałam, że po prostu sprawdzi się ok. Tymczasem naprawdę jestem z niego zadowolona. Ma piękny zapach.
Niewiele kosztował jak na pojemność, kupiłam go w Tesco za jakieś 10 zł za zawrotną pojemność pół litra i myślę, że odtąd będę wierna firmie Lixia i będę kolejne po prostu wypróbować, bo ten bardzo przyjemnie mnie zaskoczył. Naprawdę mam takie poczucie po zmyciu go ze skóry, że pozostawia jakąś taką warstewkę na ciele, która mnie nie drażni, która nawilża, która chroni skórę, nie drapie się, a kiedy mam przesuszoną skórę zimą, to się strasznie drapie i nie czuję, że moja skóra jest podrażniona, jest przyjemnie ukojona, wymyta. Świetnie. Naprawdę zasługuje na szóstkę i myślę, że to jest kolejny produkt, który pojawi się w ulubieńcach miesiąca. Przedostatni produkt, jaki wykończyłam, to jest taka ciemnoczekoladowa kredka z L'Oreala i ona była z tej serii Colour Riche i była w odcieniu Deep Brown, czyli takiej ciemnej czekolady, bardzo taki ciepły odcień. Bardzo lubiłam tą kredkę, aczkolwiek <laughs> Wam ją troszeczkę rozczarowałam. Kupiłam ją ponownie, potem jak zużyłam już jedną taką kredkę i z tamtej byłam bardziej zadowolona i pamiętam, że jak tą kupiłam, to w takich filmiku o zakupach mówiłam, jak bardzo jestem z nich zadowolona, bo i gumka praktyczna z tyłu i one mają właśnie taki nasycony kolor i można je nałożyć bez problemu właśnie cienką linią, grubszą linią, rozetrzeć, ale same się nie rozmazują. Tymczasem po zużyciu całej muszę powiedzieć, że coś musieli albo zmienić formulację, albo mi się trafiła taka mniej udana niż poprzednim razem, dlatego że ta, miałam takie poczucie właśnie, że troszeczkę mi się bardziej rozmazuje, niż bym sobie tego życzyła. Natomiast niemniej nadal byłam z niej zadowolona. Nie wiem, czy kupiłam kolejną w tej chwili. Myślę, że jak zużyję produkty, które już posiadam, to może zainteresuję się takim eyelinerem w żelu z Bobbi Brown albo kredką z Bobbi Brown właśnie w podobnym odcieniu, żeby mieć coś wyższej jakości, a może taką Revlon, którą poleca moja koleżanka 77 Garda Magda, która mówi, że są świetne. Nie wiem. Wreszcie ostatni produkt, jaki mam Wam do pokazania, to jest mój ukochany puder. Parę osób, może jedna osoba, ktoś w każdym razie pytał, czemu ten produkt nie pojawił się w ulubieńcach roku, skoro tak bardzo go chwaliłam w ulubieńcach października i to jest Laura Mercier Loose Setting Powder Translucent. Tylko z tego powodu się nie pojawił w ulubieńcach roku kalendarzowego, ze względu na to, że nie używałam go wiele miesięcy w zeszłym roku kalendarzowym, bo po prostu nie miałam go wystarczająco dużo. Znalazłam go w kosmetycznej, kiedy już było go dosłownie malusieńko na dnie, zużyłam do końca i tyle tego było. Natomiast to jest najlepszy, najlepszy puder, z jakim miałam do czynienia. Za wyjątkiem tego, że on nie matowi, dlatego że nie ma takiej właściwości, tylko ma właściwości takie, które zmniejsza widoczność zmarszczek, ma takie drobinki rozświetlające, niewidoczne gołym okiem, a jednak zmiękczające rysy twarzy, powoduje, że pory są mniej widoczne, zmarszczki są mniej widoczne i praktycznie jest niewidoczne na twarzy. W związku z tym idealny dla cery dojrzałej. To właśnie gdyby nie to, że nie matowi i nie wiadomo jak długo się nie utrzymuje przez cały dzień, jeśli mamy kłopot właśnie z nadmiernym świeceniem się cery, to byłby to produkt po prostu iście idealny. Natomiast no, jest najlepszym produktem, z jakiego korzystałam. Dostępny w Polsce, można kupić w Douglasie, online chyba tylko wyłącznie i kosztuje chyba ze 150 zł za takie opakowanie. Nieco taniej na Truskawce, tylko że tam nigdy nie wiemy, jak Jaki termin ważności ma produkt? Znaczy termin ważności wiemy, ale nigdy nie wiemy, czy trafi nam się produkt wyprodukowany i nigdy nie otworzony, ale 10 lat wcześniej, czy taki, który właśnie został wyprodukowany w zeszłym roku. W związku z tym, no być może z tego względu czasami bezpiecznie jest kupować na Douglasie, bo zapłacimy te 30 zł więcej, natomiast mamy pewność, że to nie jest jakiś taki stary, nowy produkt, tak? Natomiast ten rękami i nogami naprawdę, no najlepszy produkt taki do utrwalania makijażu, z którym miałam do czynienia. I myślę, że jak wykończę pudrę, które w tej chwili mam do wykończenia, to skuszę się na pełnowymiarowe opakowanie tego pudru. Tak, i w ten sposób dotarliśmy do końca tego wideo. To są wszystkie produkty, które w ostatnim czasie zużyłam. To są moje opinie na ich temat po zużyciu całego opakowania, czyli dosyć takie, myślałabym, miarodajne opinie o jakimś produkcie, które nie wynikają z jakiegoś chwilowego zauroczenia, tylko z takiego gruntownego wypróbowania jakiegoś produktu, tak często w różnych porach roku i często w okresach, kiedy nasza skóra różnie się czuje, tak? Raz mamy lepszy dzień skóry, raz gorszy dzień skóry, podobnie jak z włosami. W związku z tym mam nadzieję, że tym bardziej miarodajne są dla Was te recenzje. Jak zwykle mam nadzieję, że to się Wam jakoś przydało. Jeśli korzystaliście z którychkolwiek produktów, które ja tutaj pokazałam, to jak zawsze jestem bardzo ciekawa Waszej ich recenzji, Waszego zdania na ich temat. Czy Wy ostatnio zużyliście jakieś produkty, z których jesteście szczególnie zadowoleni, bo o tych chciałam chyba najbardziej usłyszeć. Jestem ciekawa czegokolwiek, co macie do powiedzenia. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.